Dzień dobry, Anna Tranowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na poniedziałkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego. 49. Ogólnopolski Zjazd Przewodników Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego odbył się w Muzeum Archeologicznym na Krzemionkach. Był to kolejny etap promocji kompleksu neolitycznych kopalni krzemienia po ich wpisaniu na listę UNESCO. Przewodnicy mieli okazję poznać niepublikowane jeszcze informacje na temat neolitycznych kopalni krzemienia.
To coroczna tradycja środowiska świętokrzyskich przewodników PTTK. Zapraszając na takie zjazdy kolegów z całego kraju, świętokrzyscy przewodnicy chcą rozreklamować piękno naszej małej ojczyzny.
Spotykając się w innym mieście, w innym powiecie, przy tej okazji chcemy robić promocję dla tegoż miejsca pod względem atrakcji turystycznej, krajoznawczej, historycznej, a jednocześnie samorządowcom dać możliwość zaprezentowania swojej małej ojczyzny dla przewodników z całej Polski, bo potem ta promocja, ta wiadomość o tym miejscu wędruje po całej Polsce.
Tegoroczny wybór miejsca na zjazd propagatorów turystyki był oczywisty. W ten sposób świętokrzyscy przewodnicy chcieli pochwalić się tym wyjątkowym zabytkiem.
Dlaczego Krzemionki? No, fantastyczna okazja Krzemionki pokazać, choćby ze względu na to, że zostały wpisane na listę UNESCO. Krzemionki, które potwierdzają, że region świętokrzyski od zarania dziejów był zasiedlany przez ludzi. Epoka kamienia, epoka żelaza, aż do dnia dzisiejszego ten przemysł w dalszym ciągu trwa. Ostrowiec Świętokrzyski, Krzemionki to początek naszej historii.
To było także najlepsze miejsce i okazja do przyjęcia do przewodnickiej rodziny kolegów, którzy właśnie uzyskali prawo do oprowadzania po terenie neolitycznych kopalni krzemienia pasiastego.
Staramy się młodych przyciągnąć. W tej chwili właściwie organizujemy tylko kursy na terenie miasta Kielc, dlatego że trudno tutaj nad Kamienną, nawet próbowaliśmy, trudno nam po prostu zebrać aż na tyle osób chętnych. Ale dzisiaj właśnie blachowanie 17 nowych przewodników, przewodników świętokrzyskich. Nowa krew, nowe pomysły i myślę, że przewodnictwo plus współpraca, integracja ze środowiskiem lokalnym. Mamy jeszcze, to będzie przynosiło swoje owoce, a mamy dużo jeszcze w zapasie pomysłów, żeby po prostu też przybliżać historię tych ziem, geografię tych ziem, przyrodę tych ziem, także żeby każdy mógł po prostu posłuchać albo nawet z nami pójść na wycieczkę.
Gospodarze, czyli Muzeum Historyczno-Archeologiczne, bardzo ceni sobie takie kontakty i współpracę z wykwalifikowanymi przewodnikami, którzy w najbardziej kompetentny sposób przekazują wiedzę na temat tego unikatowego zabytku.
Z pewnością od tych właśnie osób zależy odpowiednie informowanie na temat tego, jaka jest istota owego dziedzictwa i stąd też pomysł na zorganizowanie sesji popularno-naukowej. Jest to pomysł, który zrodził się w głowach organizatorów z grona właśnie tychżeż przewodników i my jako gospodarze możemy się tylko cieszyć, że to taki właśnie obrót przyjęło.
Przewodnicy twierdzą, że takie spotkania są najlepszą okazją do rozreklamowania nie tylko właściwej lokalizacji kopalni krzemienia, ale także walorów samego kamienia.
My jesteśmy jak gdyby takim pasem transmisyjnym dla tych, którzy o Krzemionkach tylko gdzieś słyszeli, a ta nazwa sama, która kiedyś funkcjonowała, Krzemionki Opatowskie, bardziej kojarzone są z Opatowem, miastem, które się przejeżdża autokarem, jak gdyby nawet nie zatrzymując się. I te Krzemionki tam są szukane. Krzemionki chcemy pokazać jako przewodnicy dla zainteresowanych w całej Polsce, żeby ich utożsamiać właśnie najbliższą okolicą Ostrowca Świętokrzyskiego i Krzemionki. Sama nazwa mało tłumaczy, o co chodzi, a ten krzemień pasiasty został rozpropagowany w tym czasie, kiedy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej. Krzemień pasiasty zrobił w Brukseli furorę i ta furora trwa do dnia dzisiejszego. Stąd Krzemionki przede wszystkim.
Dzięki serii wykładów wygłoszonych przez naukowców specjalizujących się w badaniach naukowych na temat neolitycznych kopalni, przewodnicy mogą uzupełnić swoją wiedzę na temat krzemionek. Dzięki temu przekazywane dalej informacje będą miały wartość naukową, a nie obiegową.
Ja bym nie popadał być może w taką konieczność czy chęć zwiększenia za wszelką cenę frekwencji, bo to nie jest droga chyba właściwa. Tutaj bardziej chodzi o to, żeby zwiększyć jakość informacji na temat istoty dziedzictwa. I temu też służyło również i moje wystąpienie, pokazujące raczej tło, którym jest ogólnie region świętokrzyski, tylko i wyłącznie ze wzmiankowaniem samych Krzemionek. Moi następcy, czyli pan doktor Jerzy Tomasz Bąbel i kolega Artur Jedynak, oni będą w swoich wystąpieniach mówić głównie o Krzemionkach i sądzę, że to będzie też okazja do podzielenia się z gronem przewodników świętokrzyskich nowymi informacjami na temat wyników badań, na temat tego, w jaki sposób można wzbogacić jeszcze wiedzę zwiedzających o kolejne elementy. I To jest z pewnością niezbędne. No możemy się naprawdę cieszyć, że dzisiaj się udało spotkać z tak szacownym gronem przewodnickim, bo z pewnością ten przekaz będzie właściwy i wydaje nam się, że oni sami będą dbać o to, żeby powielać te informacje dzisiaj zasłyszane.
Okazuje się, że tematyka wykładów zawierała także treści, jakich do tej pory nigdzie nie publikowano.
Dotyczy rzeczy, których jeszcze były niepublikowane, czyli to są materiały, wiadomości, które otrzymamy, które jeszcze nie zostały opublikowane w żadnym przeglądzie archeologicznym, w żadnej pracy naukowej. I my tak jakbyśmy mieli pierwszeństwo, jakbyśmy mieli prawa autorskie do tych wiadomości, które nam właśnie pan doktor przekaże. I to będzie właśnie to, co jest niepowtarzalne.
Jedna z najciekawszych teorii, z jakimi przewodnicy zostali zapoznani, dotyczyła wpływu szamanizmu na działalność i życie neolitycznych górników.
Żeby zrozumieć, o co to naprawdę chodzi, czyli jak wyglądały ideologia ówczesnych górników, po co oni to robili, to trzeba trochę inaczej na te problemy popatrzeć. No ja muszę przyznać, przez kilkadziesiąt lat właśnie ten problem najbardziej pasjonował i fascynował. Ostatnio doszedłem do wniosku, że żeby zrozumieć na przykład powstanie tych głębokich kopalń komorowych, czyli szyb na 9 metrów, potem i te podziemie, wielka komora, tam jest całe tak zwane zabiegi polegające na ścianowaniu, zaganianiu ścianą, to są takie terminy górnicze, oraz budowanie nad tym obiektem takiej klety, czyli właśnie takiego zadaszenia. Żeby to wszystko zrozumieć, należy sięgnąć do szamanizmu. Tak, dlatego że konstrukcję takiej klety, czyli zabudowa na planie koła, jest typowa dla kultur półneolitycznych, północnoeuropejskich i azjatyckich. Natomiast na naszym terenie tutaj dominuje zabudowa na planie czworoboku. To jest zupełnie co innego. Jeżeli się jeszcze przypatrzymy tym zjawiskom właśnie związanym z tego typu zabudową, to okaże się, że ona istnieje do dziś dnia. Zarówno na północy Azji, jak i u Lapończyków, nie mówiąc już o tym, o potomkach tych ludów azjatyckich, które przewędrowały do Ameryki Północnej i tam budowały takie, no powiedzmy, jak tipi i tego typu zabudowę.
Uzupełnieniem wykładów była oczywiście wycieczka po rezerwacie, a przede wszystkim po zamkniętej z powodu prac remontowych podziemnej trasie turystycznej. W 49. Zjeździe Przewodnickim na Krzemionkach uczestniczyło ponad 100 propagatorów turystyki z całego kraju.
Osadzeni w areszcie i ich rodziny są bohaterami najnowszej wystawy prezentowanej w Galerii Fotografii Miejskiego Centrum Kultury. Przez zdjęcia przebijają się prawdziwe, szczere emocje i tym bardziej trudne do uchwycenia, że fotografowie nie mogli pokazać żadnych twarzy fotografowanych bohaterów.
Prace fotograficzne prezentowane w Ostrowieckiej Galerii Fotografii były efektem realizacji projektu socjologicznego zaadresowanego do rodzin, z których jeden z jej członków odbywa karę pozbawienia wolności.
To jest podsumowanie piątej edycji projektu Teatr Mama, Tata i Ja. Jest to taki projekt realizowany przez Teatr Lalki i Aktora Kubuś w Kielcach, przez Wzgórze Zamkowe, przez Zakład Karny w Kielcach. Oczywiście przy udziale jeszcze tam kilku osób, między innymi też Związku Polskich Artystów Fotografików Okręgu Kieleckiego, którzy dokumentowali te wydarzenia. A jest to projekt skierowany do rodzin, które są w tym momencie niekompletne. Wiadomo, są różne zakręty życiowe, czasem albo mama, albo tata spędza czas po prostu w zakładzie karnym, jest osadzonym. I projekt ma na celu pomóc takim rodzinom, żeby przez te kilka warsztatów, spotkań warsztatowych wyjść do teatru, mogły poczuć się jak rodziny kompletne, żeby dzieci mogły poczuć, że mają obojga rodziców, żeby te rodziny po prostu, wiadomo, to jest dla nich ciężki okres, nikt nie chce, żeby one się rozleciały, także taka pomoc w tej formie terapeutyczna, resocjalizacyjna.
Choć temat projektu wydawał się być bliższy reportażowi, to prezentowane fotografie miały nieco inny charakter.
Tytułują jako fotografię artystyczną jednak. No tak się składa, że akurat ona jest na czymś, myślę, pomiędzy albo na granicy fotografii artystycznej z reportażową. No, ponieważ fotograficy mieli za zadanie udokumentować wydarzenia, które odbywają się w ramach projektu Teatr Mama, Tata i ja. No ale no, każdy robi to na swój sposób i składa się jak gdyby cząstkę swoją w to włożyć.
Specyfika bohaterów tego projektu narzuciła, ale i ograniczyła też sposób, w jakim można było przedstawiać fotografowane postaci.
Fotograficy mieli ciężkie zadanie, ponieważ musieli udokumentować te chwile, pokazać na swoich zdjęciach emocje, ale pokazać te emocje Z ochroną wizerunku twarzy, prawda? Także nie ma twarzy na tych zdjęciach, a musimy pokazać jednak emocje. To jest dosyć, dosyć trudne zdjęcia. Że ciekawy projekt fotograficznie i ciekawy projekt taki życiowy po prostu.
Pomimo tych obwarowań, zdjęcia ujmują swoją subtelnością i kreatywnością, jaką musieli wykazać się ich autorzy.
W tych fotografiach, zarówno jak i w sztuce, najważniejsze jest przekazanie pewnych emocji. No i myślę, że te zdjęcia, emocji, nastroju, myślę, że one to oddają. Natomiast trzeba podkreślić to, że fotograficy mają dosyć trudne zadanie podczas wykonywania tych fotografii, ponieważ specyfika projektu jest taka, że obejmuje ochronę wizerunku uczestników. No i tutaj w tym cały szkopuł właśnie, jak te emocje pokazać w ten sposób, żeby tych twarzy nie pokazywać, żeby nie można było nikogo rozpoznać. Jest to trudność dodatkowa pod tym względem, że jest to któraś już edycja programu. No te zajęcia mniej więcej są zawsze podobne. Zawsze mniej więcej w podobnych miejscach. No i jak gdyby coraz ciężej może być wybrać zdjęcia, które są jakąś nowością, czy ujęcia, które są jakąś nowością.
Wystawę Mama, Tata i ja można oglądać w Galerii Fotografii mieszczącej się w Ostrowieckim Browarze Kultury.
Punkt informacyjny Funduszy Europejskich zaprasza na bezpłatne konsultacje na temat możliwości pozyskania dotacji z funduszy europejskich. Spotkanie odbędzie się w Urzędzie Miasta 28 lutego w godzinach od 10 do 13. Więcej informacji na temat spotkania można uzyskać pod numerem telefonu 41 378 12 06. Ostrowieckie siatkarki były bardzo bliskie odniesienia drugiego w tym roku zwycięstwa. Po dobrej grze uległy one 1-3 drużynie Stali Mielec. O losach spotkania zadecydowała przegrana w trzecim secie.
Po zwycięstwie w Krośnie kibice liczyli na kolejne punkty. Nasz zespół z każdym meczem prezentuje się coraz lepiej. Stabilność składu i wzmocnienia dają pożądane efekty. W sobotę do Ostrowca przyjechała drużyna Stali Mielec. W jej składzie występuje była zawodniczka KSZO Dorota Ściurka, która po raz kolejny potwierdziła swoją wartość wyniesioną z lat grania na parkietach Ekstraklasy. W pierwszym secie toczyła się wyrównana gra, ale od stanu 9-9 Mielczanki uzyskały kilkupunktowe prowadzenie, którego już nie oddały do końca seta.
W drugim secie do głosu doszły nasze zawodniczki. Początek był zacięty. Spotkanie od stanu 13-18 zmieniło całkowicie swój charakter. Kilka punktów zagrywką odrobiła Kamila Kobus, a Monika Kawa kończyła wszystkie ataki. Końcówka seta była bardzo emocjonująca. Przy stanie 23-23 błąd popełniły Mielczanki i to gospodynie cieszyły się z wygrania tej partii. O losach spotkania zadecydował trzeci set. Walka była wyrównana do stanu 24-24. W tej partii żadnemu z zespołów nie udało się odskoczyć na kilka punktów przewagi. Wynik cały czas oscylował wokół remisu. Niestety dwie kolejne akcje skutecznie zagrały Mielczanki. Dorota Ściurka po raz kolejny udowodniła, że w ważnym momencie zespół może na nią liczyć. To właśnie ona udanie wykończyła decydującą piłkę. W czwartym secie zawodniczki KSZO straciły energię i koncepcję gry. Stal szybko objęła kilkupunktową przewagę, którą utrzymała do końca. Po spotkaniu trenerzy wskazywali na trzeci set jako decydujący moment całego spotkania.
Moim zdaniem mecz stał na całkiem przyzwoitym poziomie. Szkoda trzeciego seta, szkoda tych kilku błędów, które popełniliśmy. Myślę, że wynik mógłby wyglądać inaczej, jeżeli byśmy tego trzeciego seta wygrali. No ale cóż, brawa dla dziewczyn. Myślę, że pokazały się z dobrej strony.
Czy widzisz postęp, regres?
Na pewno widzę postęp. No zresztą to widać po wynikach. No tydzień temu wygrana w Krośnie. No w tym tygodniu no myślę, że po walce mecz przegrany, więc uważam, że lepiej się ogląda takie mecze nawet przegrane, ale po walce, niż gdybyśmy w ogóle wyszli na boisko i zaprezentowali się słabiej.
Marcin, z czego się bierze? Chyba w drugim secie nie skończyliśmy 20 ataków. Oczywiście w akcjach powtarzanych, prawda? I z kontry. Czy Mielec tak dobrze bronił, czy myśmy mieli problem? W czym właśnie ten problem?
Osobiście uważam, że Mielec bardzo dobrze bronił i dzisiaj brawa dla dziewczyn z Mielca. No cóż, no na pewno trudniej się gra. Fakt, że po przyjęciu mieliśmy dobrą, wydaje mi się, skuteczność. Mielec dobrze się ustawiał, dobrze nas czytał. Mimo to kończyliśmy ataki. Cóż, no nie chcę zrzucać winy na drobne jakieś kontuzje, urazy. Po prostu no wygrał lepszy.
Przyjechaliśmy tutaj z planem zdobycia 3 punktów, natomiast zespół z Ostrowca po ostatniej wygranej, no na pewno dziewczyny poczuły się zdecydowanie lepiej i przestrzegałam swój zespół, że łatwo skóry nam nie oddadzą i te punkty 3, żeby zdobyć, to trzeba będzie się pomęczyć.
Czy ta końcówka trzeciego seta to była taka decydująca o wszystkim?
Wydaje mi się, że tak, że ten trzeci set zdecydował i trochę można powiedzieć, że powietrze uszło z zespołu z KSZO i już czwarta partia była po naszej myśli, tak jak miałyśmy grać.
Jaki wpływ na zespół mają te najbardziej doświadczona zawodniczka? Bo ona chyba tak troszeczkę też przesunęła.
No Dorota skończyła tą piłkę ostatnią, tak, w trzecim secie i chwała jej za to. I no na pewno Dorota trzyma nam przyjęcie i jest taką, wydaje mi się, że dużą podporą dla dziewczyn, które dopiero wchodzą w ten świat siatkówki.
Zabrakło trochę konsekwencji, trochę szczęścia w końcówce trzeciego seta, trochę doświadczenia. Wierzyłyśmy do końca, że możemy wygrać ten mecz, bo tak naprawdę grałyśmy na równi z równym, ale no mówię, no coś zabrakło w tym trzecim secie i się nie udało.
Pomimo porażki nasze zawodniczki wyraźnie odżyły i są na dobrej drodze, aby udowodnić swoją wartość. Z każdym meczem nasza drużyna staje się coraz mocniejsza, nie tylko sportowo, ale i mentalnie.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.